Dzień dobry, kochani. Jak co wtorek w naszym podcaście wita Was oraz Monika.
Basia
No i co możemy jak zwykle zrobić? No przeczytać Wasze historie, co uwielbiamy jak najbardziej. I mamy również informację na samym początku szybką, że nie za długo planujemy konkurs na naszym Instagramie i do wygrania jest Dokładnie tak.
Pomadka.
Marokańska pomadka, którą przywiozłyśmy specjalnie dla którejś z Was. Albo któregoś.
Tak. No, w sumie to tak.
Dla kogokolwiek. Także e, zachęcamy do śledzenia naszych social mediów. E, no i jak standardowo, jak zawsze dziękujemy Morgan Tenne za udostępnienie miejsca. I bez zbędnego gadania zaczynamy.
Zaczynamy. Dzisiejszą historię przeczyta wam Moncia i myślę, że możemy już zaczynać.
Jak najbardziej. Nie udało mi się wkleić tej wiadomości w D M, więc wysłałam tu. To nie jest jakaś strasznie dramatyczna historia, ale warto ją opowiedzieć. Chyba mnie bawi przynajmniej. Dla celów tej opowieści nazwijmy go Wiesiek. Poznaliśmy się przez wspólnych znajomych. Miły i przystojny chłopak. Dobrze nam się pisało i gadało. Choć chyba nigdy nie byliśmy na takiej oficjalnej randce. Albo już zapomniałam. Dzieliło nas jakieś trzysta kilometrów, ale często dzwoniliśmy i pisaliśmy. Naprawdę go polubiłam. Ale byłam ostrożna. Moja poprzednia relacja była specyficzna. Ogólnie Wiesiek był w porządku, ale miał jeden szczególny dar. Jego śmiech. Serio. Brzmiało to, jakby się dusił i było tak głośne, że czasami było mi wstyd. Na szczęście, pisząc, tego nie słychać. <laughs> Nasza znajomość trwała raptem może dwa tygodnie. Gdy pewnego dnia zapytał, jakie mam plany, akurat wybierałam się na przebieraną imprezę do znajomych. Wiesiek stwierdził, że wpadnie. Pociągiem to dwie, trzy godziny drogi. Niby nie tragedia. Było mi nawet miło, ale nie znałam go na tyle dobrze, by przedstawić go całej mojej paczce, a było tam sporo ludzi. No i wpadł, oczywiście bez stroju. Nie chcąc, by odstawał, dałam mu mój strój do judo i wyglądam w nim komicznie. <laughs> To jednak był dopiero początek. Na żywo rozmowa nie kleiła się już tak dobrze. Oboje chyba trochę żałowaliśmy tego spotkania, ale musieliśmy jakoś przetrwać. A potem zrobiło się naprawdę niezręcznie. Wszyscy byliśmy z jednego środowiska, więc teoretycznie Wiesiek powinien się dogadywać z moimi znajomymi. Ale nie. Wszyscy zaczęli się z niego śmiać.
O nie.
Miał dziwne poczucie humoru. Był nachalny, a jego charakterystyczny śmiech nie pomagał. <laughs> Przepraszam, wyobraziłam to sobie. <clears throat>
Jeszcze w tym stroju tego judo.
Było mi wstyd, więc zaczęłam go unikać. Może to głupie, ale naprawdę mnie wtedy męczył. Niestety, zamiast wyluzować, Wiesiek pił. I to niekoniecznie swój alkohol, co tylko bardziej irytowało ludzi.
O nie, ale to brzmi naprawdę źle już teraz.
Wiesiek tak lekko wieśniacko podchodzi.
<laughs> Może dlatego ma ksywkę Wiesiek.
Jest, jest duża szansa, że tak. <clears throat> Wraz z kolejnymi drinkami stawał się coraz bardziej natarczywy i co tu dużo mówić, obleśny. A potem upił się praktycznie do nieprzytomności.
O nie.
W pewnym momencie organizatorka imprezy zaczęła pytać, kim on właściwie jest i z kim przyszedł. Gdy dowiedziała się, że to mój gość, poprosiła mnie, żebym się nim zajęła. Jeśli tego nie zrobię, ona go wyrzuci. Ale wstyd.
Kurde, ale wstyd. No. <laughs> Najgorzej.
No i super. Koleś, z którym prawie nie rozmawiałam całą noc, który mnie irytował, przed którym się chowałam, nagle stał się moim problemem. Nie miałam jeszcze mieszkania w tym mieście, więc nie mogłam go u siebie przenocować. Próbowałam mu wytłumaczyć, że musimy znaleźć dla niego jakieś lokum, ale Wiesiek miał inny plan. Oświadczył, że wraca do domu. Przypomnę, był pierwszy raz w tym mieście, pijany w sztok i chciał wracać trzysta kilometrów pociągiem w środku nocy. Nie udało mi się go przekonać. Wyszedł i zniknął. <clears throat> Dosłownie. Nie zdążyłam się ubrać, a jego już nie było. Nie odbierał telefonu, nie odpisywał, cisza. Nie udało mi się go przekonać. Wyszedł i zniknął. Dosłownie. Nie zdążyłam się ubrać, a jego już nie było. Nie odbierał telefonu, nie odpisywał, cisza.
Kurde, coś mi się wydaje, że dla Wieśka to też nie była <laughs> najlepsza noc.
Najprzyjemniejsza, <laughs> najprzyjemniejsza impreza w jego życiu.
No, naprawdę.
Byłam wystraszona, wkurzona i upokorzona. Bałam się, że coś mu się stanie, bo ledwo trzymał się na nogach. Dopiero następnego dnia napisał mi długą wiadomość. Stwierdził, że nie rozumie mojego zachowania, że może faktycznie trochę się wygłupił, ale przecież był sam i nikogo nie znał, więc to nie jego wina.
Okej.
Okazało się, że faktycznie poszedł na pociąg. Posiedział chwilę na peronie, a potem wrócił do siebie. Nie odpisałam, po prostu zostawiłam to tak, jak było. Czy mogłam się inaczej zachować? Pewnie tak, ale nie zmienia to faktu, że koleś wbił mi się na imprezę, upił, narobił przypału, zniknął, a potem jeszcze miał do mnie pretensje. Widziałam go jeszcze raz po tej sytuacji, powiedzieliśmy sobie cześć i tyle. Nie wiem, czy to normalne, ale komu bym tej historii nie opowiedziała, wszyscy reagują tak samo. Wieśku, jeśli to słuchasz, przepraszam.
Nie no, ja powiem ci tak, coś mi się wydaje, że to nie była miła noc dla Wieśka, dla ciebie i ja czuję, że złapał go lekki moralniak po prostu <laughs> następnego dnia.
No, też mi się tak wydaje, ale
No. Albo nawet jeszcze w trakcie tej imprezy, jak poszedł na ten pociąg, to może wtedy czuł, że odwalił.
miał czas na przemyślenie.
No.
<laughs> Miał czas, jest duża szansa, że miał czas na przemyślenia, ale ogólnie wydaje mi się, że po prostu oboje po części zawaliliście. Nie, że tylko jedna strona albo druga, no bo jednak ty go unikałaś, on przyjechał tam dla ciebie i no, no strasznie przypałowa sytuacja. W sensie przypałowa, wydaje mi się, że to też sytuacja, która się dość często zdarza.
Ale mi się też wydaje, że ona mogła niekoniecznie chcieć też, wiesz, spędzać może tak mega z nim czas, bo byli tam inni znajomi.
No.
Oni też nie mieli jakiejś takiej określonej relacji, no i chłopak się wygłupił. Więc nie wiem, czy ty go zostawiłaś.
No nie chciała być pewnie utożsamiana z tym.
Tak, tak, tak.
Mhm. Ja to rozumiem, całkowicie to rozumiem, aczkolwiek no i szkoda i ciebie, i Wieśka, no. Szkoda i ciebie, i Wieśka, ale skoro mówisz, że dramatycznie przeszkadzał ci jego śmiech, to z tego dzieci by nie było. <laughs>
Nie, ale ja jestem ciekawa właśnie, co to jest za osoba, no bo są tacy ludzie, których spotykasz i oni cię od razu denerwują, wiesz. A so...
Ale nie wiem, czy to jest tutaj taka sytuacja, jak ty masz, to masz na myśli, no bo tutaj po prostu była wypadkowa, która
<laughs> Spotęgował ją alkohol, myślisz?
no, wydaje mi się, że na pewno okoliczności nie były sprzyjające, o może w ten sposób to, to nazwę, bo no bo kurczę, no jest impreza, on przyjechał, pewnie był zestresowany, zaczął pić, znaczy się słabo, że w ogóle zabierał alkohol innym ludziom.
No na pewno. No to też.
W ogóle to, że się pojawił bez zaproszenia, bez przebrania i w ogóle, że to było takie bez sensu. Ale skoro ty go ubrałaś w ten strój, to mnie zastanawia, bo powiedziałaś, że nie masz tam mieszkania w tym mieście jeszcze. To jak ty go ubrałaś w strój? To on ci powiedział, że nie ma przebrania? Ty przywiozłaś ze sobą? Czy mieszkasz z rodzicami? Czy po prostu zastanawia mnie to.
A może ona tam ćwiczy judo i miała akurat ze sobą po treningu?
Tak, i tak wyciągnęła zza pazuchy i mówi, no, to mój strój do judo. To też się, Basia, nie klei, co mówisz.
Nie wiem.
To też się nie klei.
Dlaczego mogła mieć trening albo jakieś mistrzostwa judo, słuchaj? Jest taka szansa.
No jest.
Jest gdzieś tam, jest!
Jest, jest.
Jeszcze, jeszcze się dowiemy, że tak było.
<laughs> Jakaś jest.
Nie no, ale fakt faktem. No, faktycznie, to jest y, historia, w której są dwie strony medalu. Że Wiesiek mógł czuć, że to się inaczej potoczy, a ty mogłaś też czuć, że to się <laughs> inaczej potoczy.
Tak, ale miałaś w ogóle kiedyś taką sytuację, że przyprowadziłaś kogoś do grona znajomych, co zrobił przypał?
Co zrobił przypał? Yy, bardziej miałam tak, że po prostu ktoś, kogo przyprowadziłam, tak bardzo się nie czuł i tak bardzo nie potrafił złapać tego flow z ludźmi, że ja aż czułam się w obowiązku, żeby, wiesz, wziąć tą osobę i tak, patrzcie, tutaj jest, nie wiem, Artur, <laughs> przygarnijcie go, on jest nieśmiały.
Okej. O nie, najgorzej.
To jest, no tak, no bo wtedy czułam taki obowiązek trochę, żeby się zająć tą osobą.
Ta, no ja rozumiem to całkowicie. Ja też miałam kiedyś taką sytuację.
No.
I ta sytuacja jest z moim przyjacielem. To jest najśmieszniejsze i to było w pierwszym miesiącu, no dobra, w pierwszych dwóch miesiącach, jak się znaliśmy.
O nie. Okej.
I mam nadzieję, że, <laughs> że tego nie słucha, ale nie powiem, na jaką skalę to był przypał, no bo nie mogę mu tego zrobić, ale no poszliśmy na imprezę halloweenową do moich znajomych ze studiów i on mi narobił przypału.
No. No.
Narobił trochę burdy, po czym też zniknął. Ja do niego dzwoniłam, nie wiedziałam, co się z nim dzieje. Okazało się, że on mi następnego dnia rano przeprosił mnie i powiedział, że po prostu strasznie się spił i że, e, że wrócił do domu i że nic mi nie powiedział.
Podobna historia.
Tylko tam było jeszcze takie, tam było trochę <laughs> grubiej, ale nie zdradzę tego.
Tam było coś jeszcze? Dobrze, dobrze.
Jako że mam ogromny szacunek do mojego przyjaciela, nie zrobię mu tego, chociaż sądzę, że i tak tego <laughs> nie słucha. <laughs> Mówi, bo jakby tam powiedział, e, są jakieś babskie pogaduchy.
<laughs> Trochę tak, trochę tak jest ogólnie.
Tak, tak, więc jest szansa, że się nie dowie, że go sprzedałam lekko. Eee, but still, no miałam taką sytuację i pamiętam, że było mi tak ogromnie głupio, że chyba nikt więcej z nim już nie poszłam na żadną imprezę.
O nie. O Boże.
O nie, to znaczy, że tu mamy jakieś jakieś flashbacki z Wietnamu.
Przypomniałaś mi.
<laughs>
O mój Boże. Tak, są flashbacki z Wietnamu.
Słuchamy, słuchamy.
Ale ja też nie sprzedam, ale to jest identiko. To jest też tak, że poszłam... Kurde.
Teraz żałuję, że nie możesz też żałować.
Kurde, ja też teraz muszę go sprzedać, bo to jest zbyt dobre.
Tak troszkę chociaż.
Tak, sprzedam.
Tylko tak damy taki, takie lekko, takie zainteresowanie, spicy temacik.
Tak.
Taką herbatkę do wypicia.
Słuchajcie, mój kumpel, w sumie no przyjaciel też, on nie mieszka już w Poznaniu, przeprowadził się. Mam nadzieję, że go nie zidentyfikujecie.
Czekaj. Ja chyba wiem, o kim mowa. To zaraz musimy zrobić cięcie, muszę się zapytać właśnie, czy o tę osobę chodzi.
No. Tak, to o tą osobę chodzi.
<clears throat> Okej.
Dokładnie. Ogólnie mój przyjaciel, słuchajcie, on jest trochę niezręczny czasami w relacjach. I tych romantycznych, i tych podrywających. I ogólnie sytuacja <laughs> wyglądała tak, że my żeśmy poszli na jakąś imprezkę w Poznaniu i on był taki bardzo spragniony znajomości nowych, nie?
Okej.
Rzucił się po prostu w ten wir, również się upił. Także alkohol nie jest, nie jest dobrym <laughs> doradzaczem w tych sprawach.
Mm, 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 mm. Ogólnie alkohol nie jest dobry. Pamiętajcie o tym, żeby stronić od wszelkich używek, bo one są niedobre i robią wam sieczkę z mózgu.
Dokładnie. A teraz słuchajcie tego. Zostawiłam go dosłownie na jakieś pięć minut wtedy i powiedziałam tylko, że no to jest mój kumpel, którego imienia nie, nie wymieniamy i że przyjechał skądś tam, bla, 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 zaczyna tutaj studia, bla, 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 bla i tak dalej.
No ja go zostawiłam tam na pięć minut i jak wróciłam, to moi znajomi <laughs> spojrzeli na mnie tak. Basia, co to za ziomek, nie? Tak w tej zasadzie trochę. A ja tak mówię, co? Mówił coś dziwnego, czy o co chodzi? O. <laughs> I okazało się, że ogólnie tak przykringe'ował przy tym stole po pijaku, że im stwierdzili, że w ogóle gościu jest jakiś odklejony od rzeczywistości. Zaczął podrywać w ogóle jedną z moich kumpeli, tak nieudolnie strasznie.
Nie.
I on też o tyle spoko, że, że ona potem z nim normalnie porozmawiała i się dogadali, że to było po prostu wypadkowo alkoholu i chyba tego, że się trochę zachłysnął towarzystwem, że tak to nazwę, i chciał po prostu znaleźć sobie znajomych, bo on nie miał tutaj znajomych.
No w nowym mieście wiadomo, ale no taki ciężki start, jak robisz cringe'ową akcję przy pierwszym poznaniu ludzi w nowym mieście.
I to tak. No i ogólnie strasznie ta sytuacja się za nim ciągnęła, bo potem parę razy jak jeszcze wyszedł na miasto, to spotkał też ludzi, którzy jakby dołączyli do naszych znajomych i go kojarzyli z tej sytuacji. I no, nie potrafił się wytłumaczyć ze swojego zachowania, bo to było tak nachalne. On takie jak-, jakieś takie rzeczy na podryw wrzucał, na zasadzie, że a, wiesz, że tutaj, nie wiem, no <laughs> nie potrafię tego powtórzyć.
Nie.
Przyjechałem tutaj, masz takie piękne oczy, wiesz, na takiej zasadzie, taki tani podryw.
Olśnił mnie blask twoich oczu. On założył wtedy ciemne okulary i powiedział: gwiazdka, jesteś fajna.
Tak, on taki, tak, on taki tani podryw zrobił i ogólnie
Nie jestem, jestem słaba w podrywach, więc nie bierzcie ze mnie przykładu.
tak, i troszeczkę się to za nim ciągnęło i ludzie musieli po prostu się do niego przekonać później, że on jednak nie jest taki <laughs> cringe'owy.
No, ciężkie są początki i wydaje mi się, że wracając do naszej historii, w tym przypadku po prostu mogła być wypadkowa tego, że chłopak był zestresowany. Zaczął pić alkohol.
No, tak mi się wydaje.
Alkohol zrobił mu sieczkę z mózgu.
Jeszcze był w stroju do judo, nie? Więc ogólnie...
Był w ubraniu, w którym się nie czuł komfortowo.
Tak, dokładnie.
Więc jego mózg zrobił fikołka. Jest taka szansa. Aczkolwiek no nie wiemy, nie dowiemy się raczej tego nigdy, e, czy był w porządku, czy nie był w porządku, bo nie wiemy, czy ta historia będzie miała ciąg dalszy, ale z twoich, z twojego opisu wynika, że nie bardzo.
Mhm. Że nie będzie kontynuacji. <laughs>
Ale to jest bardzo miłe, że przepraszasz Wieśka, no bo wiadomo, przykre jest, kiedy idziesz na imprezę, nikogo nie znasz i jedyna osoba, którą znasz, i to jeszcze nie do końca, bo chyba z sieci tylko, tak? To, no to cię unika. Mi było, ja bym było przykro.
Ale też pytanie, ale...
Ja nie, nie wiem, co, ja nie wiem chyba, jakbym się zachowała. Ja już tak, ja tak dawno nie byłam w takich sytuacjach, żeby iść gdzieś na imprezę, gdzie nie znam ludzi.
Mhm.
Nie wiem, jakbym się zachowała.
Ja też.
Boże, byłam młoda byłam bardzo, jak na takie imprezy chodziłam. Także
Ale też pytanie, czy ona go unikała, wiesz, z tego powodu, że już zaczął odwalać, czy od samego początku?
ja zrozumiałam, że dlatego, że w sensie, że tam były dwa główne powody.
No. No.
Jeden to jest to, że okazało się, że wcale rozmowa się tak nie klei na żywo jak tym, a drugi, że jak się upił, to już było źle.
A, faktycznie. No, to jest ogólnie ciężkie. <laughs> W sensie, może był natarczywy, wiesz, staram się teraz trochę wybronić tą sytuację. Może był taki naprawdę niekomfortowy, bo to jest...
No, no mógł być, no wiesz, no tutaj ciężko, no też ziomek się wbił po prostu na tą imprezę, chciał być miły, pewnie chciał spędzić z tobą czas. <clears throat> Nie udało się. <laughs> Niestety ta misja nie przebiegła zgodnie z planem. No ale cóż, no Wiesiu, przykro nam, że zostałeś zlany.
No nie.
A dla naszej słuchaczki nie przejmuj się, zdarza się najlepszym. W sensie każdy popełnia takie błędy i, i ja pewnie też tak zrobiłam.
Tak.
No zresztą tak, ja zrobiłam, ty też tak zrobiłaś, oboje opowiadałyśmy o tym przed sekundą.
Tak. Poszłam na chwilę do łazienki i widzisz, co się <laughs> wydarzyło.
I nawet po takich sytuacjach dalej możecie być przyjaciółmi.
No tak.
Ja się dalej przyjaźnię e, z moim e, kumplem i myślę, że pewnie byśmy się śmieli z tej sytuacji, ale oboje nie chcemy do tego wracać. <laughs> Okej, no jeszcze tutaj standardowo bardzo dziękujemy za przesłanie historii i Was również zachęcamy. I jeszcze tutaj jako taki bonusik do tego odcinka mamy przemyślenia naszej słuchaczki, która nam odpisała w związku z naszymi odcinkami, dla których Was serdecznie zapraszamy i zachęcamy do obejrzenia i wtedy możecie sobie też tam e, obczaić, o co tam chodzi, ewentualnie nam też napisać takie przemyślenia, bo bardzo je lubimy, bardzo często nam piszecie w komentarzach, e, na przykład na YouTubie pod filmikami, co uwielbiamy.
Tak, tak, no.
Także e, pierwsza dotyczy historii Oni zawsze wracają i nasza słuchaczka napisała tak. Z moich doświadczeń jest to w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków prawda. Pierwszy ex na ten moment w związku pisze i dzwoni, jak tylko nie układa mu się w związku.
Mega dziwne ogólnie. W sensie... Mm, wiesz, nie wiem, jakbym się czuła w takiej sytuacji, wiesz?
Nigdy nie miałam takiej sytuacji. Nigdy nie było sytuacji. W sensie ja miałam też tak, że jak ja miałam koniec relacji, to faktycznie nigdy więcej już nie rozmawiałam z tymi ludźmi.
Mhm.
Tak, oczywiście jak gdzieś tam na mieście widzę, no to zawsze powiem cześć i w ogóle, ale żeby tak pisać w D M-ach albo dzwonić, po rozstaniu w ogóle.
No. To nie. No właśnie tak, y, wtrącę jeszcze, nie? Ale y, nie wiem, jakbym się czuła, gdybym była ex, która słucha o problemach mojego ex z, z, z nową dziewczyną, nie? To jest takie...
Pytanie też pewnie, ile to, <clears throat> wiesz, po, ile czasu jest po rozstaniu, bo wiesz, kogoś to może boleć, ale bardziej by mi było
No.
Może inaczej. Bardziej się zastanawiam nad tym, jak się czuje ta biedna dziewczyna, której chłopak zwierza się do swojej ex.
No, to też. No, to też jest...
Tego sobie nie wyobrażam w ogóle i nie dopuszczam czegoś takiego, że to by było spoko.
No.
<clears throat> Mam wrażenie, że szuka takiego zrozumienia i atencji od innej dziewczyny. W tym przypadku zawsze wypada na mnie. Ja mam z nim kontakt, bo jednak znamy się wiele lat. Ja też do niego urazu nie mam, więc z mojej strony ta relacja jest czysto przyjacielska, ale z jego nie. Dlaczego nadal ma dziewczynę? Nie wiem. I nasi znajomi się nad tym zastanawiają. Drugim przypadkiem podobnego zachowania jest mój były sprzed pół roku. Byliśmy razem około trzy miesiące. To niedługo.
Mhm.
Bo po prostu przez odległość nam do końca nie wyszło. Ale kontakt mamy. Z mojej strony przyjacielski, z jego, w przypadku kiedy jednak nie wyjdzie mu z nową koleżanką, znowu się odzywa. Albo to kawa, albo zwykły spacer. Zbliżamy się na trzy dni i później znowu się nie odzywa, dopóki sobie o mnie nie przypomni. Jest też kolejny, który zdradził mnie ze swoją przyjaciółką. Są teraz w szczęśliwym związku. W nawiasie z tego co wiem, od jego przyjaciół. I nie mamy żadnego kontaktu, bo jednak nie rozstaliśmy się w zgodzie. Zdaję sobie sprawę z tego, że ja im zostawiam tak jakby otwarte furtki. Zawsze jestem otwarta na rozmowę czy spotkanie, bo z mojej strony to czysto przyjacielskie.
Mhm. Też ciekawe. Właśnie a propos tych otwartych furtek, no to spoko, że to jest z twojej strony przyjacielskie, bo dużo osób zostawia otwartą furtkę, licząc na to, że coś się zmieni, nie?
Mhm.
I że na przykład ktoś do ciebie wróci. Co też nie jest dobre.
No, no tak, tak, tak. I teraz drugie odniesienie jest do zapasowej opcji. Nie wypowiem się tutaj ze strony mężczyzn, ale jednak odniosę się do własnych doświadczeń, bo jednak przez pewien okres mojego życia miałam mindset piłkarzyka. Dziewczyna? Mindset piłkarzyka?
Ciekawe.
Interesujące, interesujące. Który ma dziewczyny jak rękawiczek, tylko że wersja damska. Pisałam naraz z paroma chłopakami. Nie chciałam się przywiązywać do nikogo i nikomu też nie dawałam złudnej nadziei na coś więcej. Ale było jedno, ale. Nie wiedzieli o sobie nawzajem. Teraz wiem, że to było nie fair w stosunku do każdego z nich, ale po dłuższym przemyśleniu zrozumiałam, z czego to się wzięło. Zwykły strach przed odrzuceniem. Z jednym nie wyszło. Był inny, z którym byłam na podobnym etapie relacji jak z tym pierwszym. Nie wiem, jak mają chłopacy, ale myślę, że powód jest podobny. Albo zwyczajnie podbijają sobie tym ego. Nie byłam święta. Teraz się rehabilituję. Nowy rok, nowa ja. Nie szukam związku, poznaję nowych ludzi, ale najbardziej skupiam się na sobie, co też jest ważne i paradoksalnie zdałam sobie z tego sprawę stosunkowo niedawno. Dopiero kiedy jestem sama, ale nie samotna, widzę, co tak naprawdę lubię i co sprawia mi przyjemność. Ten temat też poruszyłyście w którymś ze swoich podcastów. Czy jestem singielką z wyboru?
Na pewno. Jestem z tego bardzo zadowolona. Pozdrawiam cieplutko i powodzenia w dalszym prowadzeniu podcastu.
Dzięki.
Bardzo dziękujemy i dziękujemy za przesłanie swoich przemyśleń, bo to jest bardzo ciekawe i zaciekawiło mnie w ogóle to, że mindset piłkarzyka, bo wydaje mi się, że w ogóle często się zdarza, że dziewczyny też piszą z kilkoma chłopakami naraz w taką, w takiej formie niezobowiązującej.
Mhm. Tak, tak, no.
Ale nigdy nie pomyślałam o tym, żeby to nazwać mindsetem piłkarzyka, co nie?
Mindsetem piłkarzyka.
Ciekawe.
No, piłkarzyki mają złą sławę.
Zabawne. No tak, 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 jak najbardziej.
<laughs> Ale nie no, zgadzam się z tym. Fajne jest to, że no, fajnie, że miałaś refleksję. Wiesz, że to nie było dobre. Nowy rok, nowa ty.
No, moim zdaniem w ogóle fajne takie przemyślenia. Fajnie, że wiesz, co mogło być nie okej, co mogłaś zrobić tak, że nie wiem, inni ludzie się poczuli nie okej i chcesz to teraz naprawić.
No.
Moim zdaniem cudownie. Jeśli ludzie zdają sobie sprawę ze swoich błędów, to, no to bardzo dobrze. No jesteśmy tylko ludźmi i wszyscy popełniamy błędy.
Zgodzę się z tym.
Niektórzy mniejsze, niektórzy większe, ale jeśli ktoś się faktycznie zastanawia nad tym i gdzieś tam rehabilituje swoje, swoje gdzieś tam słabsze zachowania, to bardzo się cieszę zawsze, kiedy tak się dzieje. I chyba za dużo razy powiedziałam zawsze, więc przepraszam. <laughs> No dobrze, kochani.
<laughs>
Myślę, że dzisiejsze historie, raczej historia i refleksje były bardzo ciekawe. Historia była zabawna i wydaje mi się, że wiele z nas miało taką sytuację.
Tak, to jest taka historia, z którą dużo osób się utożsami, moim zdaniem.
Mhm, które dużo osób powie, kurde, też tak miałam, miałem. Boże, co za sytuacja. I przypomni się wam ta cringe'owa, śmieszna sytuacja. I zawsze można się trochę pośmiać, a co do tych przemyśleń, są bardzo ciekawe i bardzo mi się podobają.
Tak. Tak, muszę cię podsyłać, bo właśnie fajnie o takich rzeczach podyskutować, uważam. W sumie to, no jest to racja, bo zapasową opcję poruszyłyśmy w jednym z odcinków i tam też było właśnie a propos tego, że nie dość, że niektórzy ludzie tak robią, no w sumie tu jest wszystko z naszych odcinków praktycznie poruszone, nie?
Mhm. Tak.
Zarąbiste. Fajne jest to, że taki dostałyśmy feedback, nie? Pod tym względem.
No jasne, że tak. Ja w ogóle myślę, że jeśli zbierze się więcej takich opinii, jeśli będziecie chcieli nam je podsyłać, to możemy w ogóle zrobić taki zbiór tych opinii i sobie porozmawiać na ten temat. Jako po prostu oddzielny odcinek, dajcie znać, czy wam się to w ogóle podoba, czy nie, czy chcielibyście coś takiego.
O!
Yy, także standardowo zachęcamy was do nadsyłania albo historii, albo swoich opinii na temat naszych, yy, naszego, naszych odcinków, naszego podcastu, czy jakichś historii konkretnych, albo jakichś konkretnych odniesień, yy, dokumentowania, obserwowania yy, i w ogóle słuchania. I dziękujemy, że z nami jesteście i do zobaczenia w następny wtorek. Pa!
Hej!